Cześć, witajcie na kanale Odcinki Kalinki. Dziś wam pokażę, jak się opiekuje króliczkiem. Karmencią tutaj, zobaczcie. Futro ma takie czarno-białe i takie rude ma tutaj na karku. Ale przede wszystkim dzisiaj wam pokażę, jak karmić królika, jak opiekować się nim i jak sprzątać klatkę. A potem przeniesiemy się do Warszawy tak magicznie i zabiorę was na premierę bajki Potworna Rodzinka dwa. Jak widzicie, ona ma tutaj nosek rozerwany.
A co się stało z tym noskiem?
A no bo, y, bo otarła się o klatkę. Jak ją kupowaliśmy, to miała rozdarty nosek, zobaczcie.
Mhm. Tak, z hodowli, z której wzięliśmy, pani powiedziała dzień przed tym, jak chcieliśmy ją zabrać, zdarzył się... O, jak się fajnie bawi! Zdarzył się wypadek, ponieważ zaczepiła się tym noskiem o klatkę i rzeczywiście ten nosek jest troszkę urwany. Ale ją to nic nie bolało. Byliśmy u lekarza wiele razy i teraz ma w porządku, tylko że właśnie tak wygląda, jakby miała taki zadarty nosek, tak?
Tak.
Mhm. I co, czeszesz ją teraz?
Tak, bo, bo jeszcze tutaj ma dużo włosków. No i muszę ją wyczesać, bo czasami ona sobie je ściąga.
Mhm. A dlaczego trzeba ją czesać?
Bo wypadają jej też włoski.
Mhm. Teraz musimy ją czesać o wiele częściej, ponieważ zmienia sierść już na lato. I zobaczcie, zaraz wam pokażę. Tylko ona teraz tak grzecznie sobie siedzi i pięknie je. Ona jest bardzo grzeczna chyba, prawda, córciu?
Tak, czasem jak się wkurzy i jest głodna, to może ugryźć.
Może ugryźć, tak?
Ale nie gryzie, teraz mnie liże wręcz.
Jakbyście chcieli kupić króliczka, to musicie pamiętać o tym, że trzeba go czesać, prawda? Bo zobaczcie, zaraz wam tu pokażę. O, tu mamy i zobaczcie, ile jej sierści wychodzi, widzicie? Dużo sierści. O, tu ją położymy, zaraz ją posprzątamy. I dlatego trzeba bardzo dbać o tego króliczka i codziennie praktycznie go wyczesywać. O, jeszcze zobaczcie, tu z tyłu mu tak dużo wychodzi. O, zobaczcie. On teraz traci starą sierść i już mu się taka robi sierść bardziej na lato i dlatego trzeba o niego dbać.
No. Trzeba króliczkowi dwa razy dziennie sprzątać klatkę, bo może, bo może drugi dzień się też yy, pobrudzić, więc trzeba dwa razy dziennie.
Mhm. My wam zaraz pokażemy, jak wygląda taka brudna klatka królika. Zobaczcie, wczoraj miał sprzątane i jest już bardzo brudna. On na szczęście tutaj załatwia się w tej kuwecie, widzicie? Ale to całe sianko jest tutaj pokruszone.
O, zobaczcie!
Tu legowisko jest też brudne. Już ma mało wody, więc musimy wymienić. No i oczywiście ma tu taki mały paśniczek. Musimy mu napełnić ten paśniczek sianem.
Najpierw musimy wszystko powyciągać z klatki.
To są granulatki do kuwety. Zobaczcie. To są granulatki do kuwety. Mają taki kolor.
Mhm.
Jak w środku to mają taki jasny bardziej.
I one są drewniane, tak? Pokaż, zaraz pokażę.
Zobaczcie.
Mhm. Jak ktoś ma zwierzątko w domu, to na pewno wie. Zna to.
Kiedyś też, jak kupiliśmy taki zły taki do kuwety granulat, bo ten wtedy Karmelcia jadła ten zły granulat.
No, no tak.
Takiej rasy, bo tamte chyba nie były.
Ktoś ci chciał zająć twoje miejsce, tak? O, Karmelcia już czuje, że będzie jadła.
No wiem. No wiem. Mamy tutaj specjalne łyżeczki. Jeszcze mamy tu miseczkę.
I co, odmierzasz sobie teraz?
Tak.
O rany, popatrz, jak ona się rzuciła na to jedzenie. Nie wolno, Karmelcia.
Poczekaj. Poczekaj. Połowę z tej łyżeczki. Nie dużo, bo królik czasami nie zje aż tyle.
Mhm.
Zobaczcie, mniej więcej tyle.
Mhm.
I wsypujemy.
To jest jego śniadanko, prawda?
Tak. Karmelcia.
<laughs> Karmelcia nie słucha i cały czas, cały czas podjada, słuchajcie, z tej naszej skrzyneczki.
Proszę.
O, chyba jej smakuje. Powiedz mi, Kalinka, co to jest?
A to jest coś takiego,
To jest taka zabawka, tak?
żeby się bawił, to trzeba tam wsadzić jedzonko, bo czasami króliki nie chcą się bawić i nie lubią, ale żeby wyćwiczył sobie też nóżki, to jest specjalne do ćwiczenia. Wrzucasz tam jedzenie tu do środka, sianko czy granulatki, o tutaj zobaczcie. I to tak na przykład dzwoni.
Mhm.
I to i on sobie przewraca i sobie tak musi to zjeść.
I on sobie to przewraca, popycha.
Zobaczcie, damy do drugiej miseczki obiadek tutaj jest.
Jeszcze sianko, tak?
Tak.
Troszeczkę, znaczy to nie jest sianko, tylko to są zioła, różnego rodzaju zioła. Tu jak widzicie mamy kwiatki różne i listeczki.
Tak.
Najczęściej sami suszymy, a jeżeli nam zabraknie, to musimy kupić.
Bo czasami nam y, gałązek też zabraknie, no i też musimy.
Mhm.
Nakarmiliśmy króliczka, posprzątaliśmy klatkę, więc teraz mogę was zaczarować do Warszawy.
Cześć, Kalinko, gdzie ty idziesz?
Idziemy na taką, taką,
Premierę filmu Potworna Rodzinka dwa.
Pokaż, co to dostałaś.
taką książeczkę.
A. I co tam jest w tej książeczce?
Gdzieś trzeba rozwiązywać zagadki.
Chyba różne zagadki. O, ale fajnie.
To po filmie rozwiążecie, co?
Tak. A teraz idziemy na premierę. Chodźcie z nami.
Matylda, Kalinka, mam dla was magiczną sztuczkę. Wystaw tak dłoń przed siebie, o w ten sposób. I teraz spójrz, ta łyżka za pomocą moich myśli wygnie się na twoich oczach. Zobacz, tu nie ma żadnych nitek, żadnych magnesów, a ona już zaczyna się wyginać. Zobacz. Widzisz?
Wow!
To były prawdziwe czary. Widzieliście, jak się wygięła łyżka?
Pogięło cię, Max?
Teraz wymiatamy! Jesteśmy silniejsi!
Ta dziewczyna to nasz jedyny trop.
Mogę doczekać tego filmu. Oglądajcie ze mną.
No już, Max.
Niezły z wami odlot!
Potworna Rodzinka dwa.
Tatuś znalazł ziomala, ale obciach.
Właśnie wracamy do domu. Jesteśmy po filmie, po y, zakupach i po obiedzie.
Hej. Obiedzie i poza, tak, <laughs> no po wszystkim. A teraz sobie kupiliśmy jeszcze Starbucksa matcha latte.
Tak.
Smakuje wam?
Tak, jest bardzo dobre.
Udany dzień dzisiaj był, powiedzcie mi.
Tak.
Tak.
Tak?
A bardzo wam, bardzo była fajna premiera i was, was bardzo serdecznie zapraszam na ten film. I co?
W kinach? Żeby...
W kinach dwudziestego piątego
Tak, kino.
Lutego, dwudziestego piątego lutego.
lutego właśnie.
Dobra. No to co, dziewczyny, wracamy do domu.
I co? No i teraz niestety wracamy do domu, no. Jeszcze troszeczkę mamy długą.
Z Warszawki do domu.
Jak wam się podobało, to subskrybujcie kanał Odcinki Kalinki i dajcie łapki w górę. Karmencia, pożegnaj widzów. Do zobaczenia! Pa! Pa, pa!